Cześć, tu Gotuj z Mario pięćset. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić do mojej kuchni i Wam pokażę, jak zrobić pieczone banany. Potrzebne są, aby w tym, w tym czasie, jak mi się nagrzewa opiekacz, to ja na, na piekacz te pocięte kawałki banana wrzucam. I, i takie dwie lub trzy minutki smażę te banany. Mhm. I jak się zapomniałem dodać, że najpierw smażymy z pierwszej strony, a później z drugiej. O, pierwszy kawałek tutaj ładnie. Szybko się smażą, dlatego trzeba, o, o Boże, obserwować. Dobra. Z drugiej strony banany już są y, usmażone. I, I tak się prezentuje moja przekąska. Ja zaserwowałem oczywiście syropem malinowym. I teraz próbujemy smacznego. Mm. Mm. Bardzo pyszne. Komu się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, trzymajcie się, cześć.